Dzisiaj zagramy w gry na Roblox, które są słodkie, milusie, fajnusie, a po czasie stają się mroczne, straszne i przerażające. Jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie do końca, zostawcie łapeczkę w górę, fajnie, jeżeli będzie 2000. I oczywiście zostawcie suba z dzwonkiem, aby nie ominąć nowych filmów na kanale. Filmy są tutaj każdego dnia, także bez suba łatwo jest coś ominąć, więc jeśli wszystko jest zrobione, to przechodzimy do pierwszej gierki. No i pierwsza gra w tym odcinku to Roblox Bowling Ale. Jest to po prostu gierka o kręglach, jest ona bardzo, ale to bardzo stara. Ja generalnie lubię kręgle, także w tą grę chętnie bym sobie zagrał, ale coś z tą kręgielną jest zdecydowanie nie tak. I możemy to Zauważyć po odznakach, które mamy w tej grze, które są naprawdę bardzo dziwne. Mają dziwne ikonki i bardzo dziwne podpisy. Ale okej, okay, zagrajmy w tą grę i zobaczmy, co takiego jest nie tak właśnie z tą kręgielnią. Jak coś na tej gry nie sprawdzałem, wiem tylko mniej więcej o co tutaj chodzi po prostu, żeby sobie to wszystko przygotować na odcinek, ale jeszcze nie grałem. Po prostu coś tam widziałem, coś tam usłyszałem i wiecie. Także no, tutaj też będą moje reakcje. Zobaczcie, bo ogóle, jaki to jest stare Roblox. Zupełnie coś innego niż mamy teraz, co nie? Dobra, wchodzimy do tej kręgielni i ogólnie nogierka całkowicie zwyczajna, bardzo stara, ale w sumie spoko. Można sobie tutaj. Podejść, wziąć sobie o kręgla, znaczy tam kulę do kręgli i uwaga, uwaga, bęk! O. Oha, dobra, jeszcze zginąłem i nie trafiłem ani jednego kręgla. Czemu zginąłem? Nie wiem, ale spróbujmy jeszcze raz. Bierzemy kulę od kręgli i... pyk! No nie, znowu to samo, jestem beznadziejny. Dobra, no w prawdziwym życiu idzie mi troszkę lepiej niż w Robloxie, ale nieważne. Tutaj mamy. Ho, ho, co to są za wielkie kule do kręgli? To jest chyba kula do kręgli dla pana Mariusza Pudzianowskiego czy coś. Ale zapytacie Ercio, co jest nie tak z tą grą? No to już Wam pokazuję. Ogólnie ta gra ma taki mroczny sekret, więc już w 2008 roku, czyli bardzo dawno temu, już na Robloxie były jakieś takie dziwne, straszne sekrety po prostu. Tu możemy kupić jakieś przekąski i tak dalej, możemy sobie na przykład o pizzę kupić. Miam, miam, miam. No, dobra, nieważne. Ale tutaj na zapleczu, właśnie, mamy taki sekretny przycisk, który możemy nacisnąć. Więc nie pozostaje nam chyba nic innego, jak po prostu to zrobić. Pyk, klikamy. Aha, i przez to, że mam pizzę, to nie działa, więc. Dobra, jeszcze raz, uwaga, klikamy i. Bęk! Nasza kręgielnia yy, zaczęła się robić jakaś straszna. Słyszycie pewnie te straszne dźwięki w tle? W sensie tak jakieś dziwne szumy i tak dalej. To zgasło światło. Wszędzie jest tak bardzo mrocznie, można powiedzieć. Kiedy to zrobiliśmy, idziemy sobie w to miejsce, na drugie zaplecze, i w tym miejscu pojawiła nam się dziura. O, wcześniej nie było, nie pokazałem wam tego, ale z tego co wiem, to przed kliknięciem tego guziku yy, nie było tej dziury, po prostu, więc teraz możemy do tej dziury sobie wskoczyć, Ta dziura jest bardzo ciemna, nie wiadomo dokąd prowadzi. No więc chyba po prostu musimy to zrobić i wskoczyć, więc Lecimy, zobaczymy, co nas tam czeka. Okej, okay, jesteśmy, jesteśmy w jakichś kanałach. W ogóle też nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale tutaj u góry pojawia się jakiś taki dziwny tekst, tak jak widzicie. Nie wiadomo, w sumie, czy tutaj jest jakieś ukryte hasło? Mam wrażenie, że tak, że to są jakieś słowa w ogóle losowe. Ale to tak szybko idzie, że nie jestem w stanie się rozczytać. Dobra, co to jest? To jest jakiś. labirynt. No nie, ja nienawidzę labiryntu. No ale dobra, trudno, musimy ten labirynt zrobić. Nie mam tak szczerze pojęcia, jakby do czego ten labirynt prowadzi, co tutaj jest. Wow! Guardian jakiś, co to jest? ktoś w tym labiryncie żyje chyba, co jest? Widziałem go przez sekundę. To była jakaś czarna postać. Takie odniosłem wrażenie. Czy on nie szuka w tym momencie? Dobra, zniknął mi z ekranu. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że w tym labiryncie ktoś mieszka. O, co to jest? To jest jakieś dziwne czerwone coś, ale nic z tym nie mogę zrobić, kliknąć ani nic. O. o, nie, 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 tutaj jest ten Guardian! O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Dobra, to jest faktycznie jakaś czarna postać, ale na moje szczęście ten Guardian nie jest zbyt mądry, tylko jest, no, głupi po prostu. <laughs> I udało mi się go wyminąć. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, dobra, zgubił mnie, więc bardzo dobrze. O, dobra, mamy schody, więc uwaga. a to są schody do nikąd. Dobra, nieważne. No, także świetnie, schody do nikąd. Tutaj kolejna... A to jest to samo miejsce? Nie, na pewno nie, bo ja też schodów wcześniej nie mijałem. Więc to jest kolejna jakaś rzecz. W ogóle w tym labiryncie jest mnóstwo jakichś takich rzeczy, które po prostu są, ale nic nie robią jakby. Aha, wróciłem w miejsce, w którym spadłem, więc po prostu genialnie, nie? wo Guardian! Dobra, yy, złapał mnie yy, i nie wiem, nic się w sumie nie dzieje. Po prostu zginąłem. Nie wiem, powiem wam, że strasznie trudny jest ten labirynt. Nie mam pojęcia, jak ja mam z niego wyjść. Chodziłem tam już od dobrych, nie wiem, 5 minut i naprawdę tego nie mogłem znaleźć. Ale znalazłem na YouTube jak wygląda wyjście z tego labiryntu. Mam jakąś drabinkę. Jest jasny korytarz i złapał go właśnie ten guardian. Więc z tego labiryntu prawdopodobnie nie ma wyjścia. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tą grą. Ale no, ma ono naprawdę bardzo mrokszy sekret. I po czasie staje się bardzo straszna. Więc kolejny ogrom w tym odcinku będzie Easy Fun Obby for Admin. Taki kierak na się z tysiąc, po prostu. Wiecie, Jakieś takie zwykłe, głupie obby, po prostu. I podobne, że jeśli skończymy to obby, to dostaniemy admina, ale jest to nieprawda, bo to by się wyróżnia jedną bardzo ważną rzeczą, że jego się nie da skończyć. I w połowie tego obby stanie się coś naprawdę dziwnego. Zresztą zaraz to zobaczycie. Póki co w sumie to wygląda jak takie zwyczajne obby, co nie? Generalnie w ogóle dużo osób to oby gra, ale każdy jest gdzieś na poziomie 8, 9. Generalnie nie da, nie da się tutaj przejść wyżej niż poziom 20. No bo właśnie na poziomie 20 ta gra z fajnego obby dla pięciolatków zamieni się w. Straszną grę, co zaraz zobaczycie. Proszę państwa, przed nami level 20, i właśnie na tym levelu zaczynają się dziwne rzeczy. Jak widzicie, nasz ekran zrobił się ciemny. Mamy tutaj napis, że mamy poczekać po prostu. I w tym momencie przeniosło nas właśnie do tej gry. Jesteśmy jakimś dziwnym gościem, który ma kask. Nie mam zielonego pojęcia, po co nam jest ten kask, ale nieważne. Mamy w jakimś punku latarkę, no i generalnie jesteśmy w jakimś dziwnym pomieszczeniu, bardzo zniszczonym, zaniedbałym. To jest jakaś piwnica, mam wrażenie. Że to jest piwnica. Tak, tutaj jest dom i on jest zdemolowany. Mamy wybite szyby, wszystko jest zniszczone i w ogóle. A gdzie ten dom jest? Dobra, to jest środek lasu, chyba. No tak, jesteśmy w środku lasu, w nocy, w takim strasznym domu. Co to było? Słyszeliście te dźwięki? Dobra, przestraszyłem się. No generalnie, Jerka jest bardzo mroczna i czuję wielki niepokój, kiedy w nią gram. Co to jest? To jest jakieś jezioro? No chyba tak, chyba jakieś jezioro. To jest śmietnik. Nie wiem za bardzo, gdzie mam iść, ale w sumie tutaj widzę jakąś ścieżkę, więc może po prostu pójdę za tą ścieżką. Bo jak nie wiecie, gdzie iść, to po prostu idźcie za ścieżką, nie? Koniec dróżki i mamy tutaj jaskinie. Okej, okay, jestem teraz w tym miejscu i nie do końca więc co ja mam zrobić. Czy ja jakby zejść na dół? Trochę ja się boję, bo się boję, że zginę albo coś się stanie, kiedy zejdę na dół, a tu jest jakaś droga, okej. Okay. Ale nie no, ta droga też prowadzi do donikąd, patrzcie. Kurde, tak czy to, muszą być takie dziwne dźwięki, ja się boję tego. Dobra, pyk, wow, wow. Wpadą do wody jakieś. O kurcze, ale są dziwne dźwięki, nie wiem czy to słyszycie, ale one są bardzo ciche, więc możliwe, że nie. Jest jakaś lampka. Co jest? Okej. Okay. Bardzo dziwne rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę. Tu jakaś drabina, a tu jest dalej jakiś korytarz, więc w ten korytarz, bo wydaje ja mi się, że właśnie tutaj musimy iść. No i gdzie teraz? Tu czy tu? Dobra, pójdziemy tutaj na razie. O, dobra, coś tu mamy. Mamy kartkę jakiegoś papieru, notatkę. 2015 rok, okej. Okay. Dobra, to jest jakaś fabuła tutaj z tego co widzę. O, dobra, dotarłem chyba do tego miejsca, gdzie miałem. pyk kolejne rozwidlenie, ale pójdę teraz tutaj. O, dobra, widzę jakieś światło. Co to jest? Jakaś baza wiaskini? O, Pepsi! Dobra, możemy otworzyć te drzwi, więc otwórzmy. Aha, ja zapukałem, o Jezus. Ale to przerażająco brzmi. Myślałem, że to po prostu otworzę, a nie zapłukam, bo to brzmiało strasznie. Dobra, ale w tym miejscu niczego nie ma z tego co widzę, więc. O, kilo, możemy wziąć kilo. Dobra. I co, możemy to rozwalić? Tak, możemy te czarne skały rozwalić kilofem. Okej, okay. co to jest za kółko w prawym dolnym rogu? Nie mam pojęcia, ale jakieś kółko dostałem, więc coś pewnie z tym będę musiał zrobić. No zobaczymy. Powiem wam, że się naprawdę stresuję. To mam jakiś guzik. O, dobra, i kółko się wypełniło. Więc jeszcze musimy pewnie cztery jakby guziki znaleźć. Wow! Co to jest? Ale się przestraszyłem! Co to jest za gość? Byś odejść ode mnie gościu. Vabbè, chi lo fa un Bang, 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 Ja mu nic nie mogę zrobić z tym killoffem. Dobra, drugi guzik. Jezus Maria, on jest zaraz. Zaraz za mną, zaraz za mną. Ja się aż głos słuchajcie, ten. Waha, bo aż się boję. Dobra, trzeci. Ostatni, ostatni. I co? on Zniknie wtedy? Nie wiem, ale boję się tego gościa, bo nie jest jakiś dziwne. Gdzie jest ostatni guzik? Szybko, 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 szybko. Dobra, udało mi się tutaj zwiać na chwilę. Więc nie powinien mnie tutaj dogonić. Tylko właśnie, co teraz... O nie! Spadłem na dół! Jezus Maria! Nie, tutaj już byłem, kurczę. Nie, ślepy zaułek, ślepy zaułek. O, dobra, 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 udało mi się. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, Szkadia, on jest daleko ode mnie, może mi się uda go zgubić. Byłoby to bardzo fajnie, bo tam jest chyba ostatni przycisk. Jest, dobra, zobaczmy co się stanie. Bang. Coś się otworzyło. Tylko co? I przede wszystkim ta postać już zniknęła. Chyba nie, bo słyszę jakieś kroki. To teraz znaleźć wyjście stąd. To jest właśnie to. Dobra, mamy wyjście. Dobra, jest git. Tylko idziemy, teraz mamy wejść? Tutaj nie. Coś się nam otworzyło, tylko ja zielonego pojęcia nie mam. Co? Może to i to. <laughs> nie, no raczej nie. A, te drzwi. Te drzwi, do których pukaliśmy. Właśnie. Dobra, to idziemy tam zobaczyć. Czy się boję? Bardzo się boję, bo nie wiem, co tam będzie. Otóż no. Wow. W tym pomieszczeniu jest przejście dalej do jaskini. Co to są za kryształy? Wygląda jak kryształy sim wziąć kryształy, nie wiem czy chcę wziąć, słyszę jakieś kroki niepokoi mnie to, ale wezmę no, okej, okay, wziąłem, mam ten kryształ przypomniało mi się, że w tym miejscu też była ta czarna skała do rozwalenia, więc spróbujmy ją rozwalić, bo nie mam pojęcia co ja mam zrobić z tym kryształem, może gdzieś tutaj mam go dać po prostu dobra, zrobiłem sobie przejście i tutaj znowu coś jest what, co to jest, oh my god Dobra, nie mam pojęcia. Jest bardzo dziwny dźwięk. Dobra, coś się stało. Ja jakby skończyłem tą fabułę, chyba tak. Dobra, let's go. I od razu mnie przeniosło na koniec tego obby w tym momencie. Co jest? Więc ja tak da się to by skończyć i faktycznie nawet dostajemy admina, ale nie wiem, jest to strasznie dziwne, że po prostu takie coś jest w grze dla dzieci, bo tamta gra była mega straszna. Kolejna gra, która na początku wydaje się przyjazna, a później staje się straszna, to Egmar. No i jest to po prostu sklep, w którym możemy kupić jajka czy coś tym w tym stylu, w ekwipunku mamy kanapkę, więc możemy sobie kupić jajko do naszego tosta, czy coś, albo jajecznicy, albo omleta, nie wiem w sumie co tu można kupić, no w każdym razie jest to jakiś market w którym można kupić jajka, i w którym jajka, sprzedają jajka, bo tu wszędzie są jajka, rozumiecie, nadążacie? nie wiem, no po prostu jest to sklep, restauracja i, i coś w tym stylu dobra, możemy porozmawiać z jajkiem, on nas tutaj wita, możemy z nim o jakichś głupotach pogadać i on nam mówi, żebyśmy poszli do góry i u góry jest tutaj biuro jakby w tym sklepie, więc ja wam ogólnie pokażę. Jak to wszystko wygląda, bo później ta gra się właśnie zamieni na straszną i chcę, żebyście widzieli ogólnie różnicę. No i nie, tu są jajka, które pracują, są w biurze i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy jakieś pomieszczenie, zamknięte drzwi. No nieważne, w każdym razie możemy wkurzyć naszego kasiera Boba, po prostu chcąc ukraść jego pieniądze z kasy. Tak jak widzieliście, właśnie poszedłem do kasy, żeby wziąć pieniądze, on napisał No. Teraz drugi raz to robimy i znowu nas wyrzuciło tutaj na początek sklepu. Teraz napisał Stop. A kiedy to zrobimy trzeci raz, to Pyk przenosi nas w takie miejsce. No oczywiście po prostu ten Eggmart tylko, że w strasznej wersji. Dodatkowo też nam zniknęła fajna muzyczka, która była tam. Wy jej nie słyszeliście, ale ona była. Taka słodka, przyjazna i tak dalej, a teraz jest totalna cisza. Drzwi są zamknięte, my tutaj nie możemy wejść, więc ja zielonego pojęcia nie mam jak ja mam tutaj wejść. Powiem tylko, że ten sklep się będzie zamieniał jakąś straszną wersję, tylko że yy, ja tam muszę wejść do środka, a nie wiem jak. Tutaj jest wejście do góry, ale tu nawet nie miałem za bardzo jak wejść. Bo tu niby jest jakaś klapa, ale to nie działa, nie wiem. Dobra, jest takie przysłowie, że jeżeli drzwiami cię nie wpuszczają, to trzeba wbić się oknem, więc łoo! Wow! To jest! <noise> dobra, nie spodziewałem się tego jak coś, yy, więc się przestraszyłem. Yy, nie sądziłem, że mój sposób na wejście o tym zadziała po prostu. Widzę, że w sklepie nikogo nie ma, jest tu po prostu zupełnie pusto. Dobra, wszystko jest pozamykane, możemy jechać windą. Musimy nagle wziąć latarkę. Skąd mam wziąć latarkę? Przepraszam bardzo. Dobra, mamy latarkę, idziemy teraz yy, do góry. Działa to, czy nie działa? O, dobra, działa, jesteśmy. Jesteśmy teraz w tym biurze, ono też jest puste i nic tutaj nie ma, jest bardzo mroczne. Tu jest wybita szyba, ale nie wiem, nic tu nie ma konkretnego. O, dobra! Te drzwi się otworzyły, bo one wcześniej były zamknięte z tego co pamiętam. Mamy tu jakieś różne biura i tak dalej. Nie wiem, dobra, muszę przeszukać te wszystkie pomieszkania, po prostu, bo nie wiem co się tutaj robi ogólnie. Dobra, dostałem jakąś odznakę, ale to nie jest się pomieszkanie, w którym coś mamy zrobić. No to też mi zostało to. Jest chyba coś tutaj będzie. Dobra, jest coś tutaj. What? Co jest? Co się tam stało? Ja musiałem uciszyć, bo było strasznie głośno, ale chyba mniej więcej widzieliście, co się tam stało. O, dobra, on nam tutaj coś pisze teraz. Bo jakby tam w naszą stronę biegł szkielet i ten Bob nas jakby uratował. E, proponuję, żebyś zaczął uciekać. Teraz. Dlaczego? Dobra, ale jakby biorąc pod uwagę to, co się stało wcześniej, to Cię chyba posłucham i faktycznie ja zaczął uciekać. Nie wiem tylko gdzie i nie wiem przed czym też. Wow. Co to jest? Dobra, uciekam, bo. Co jest? Jakie to jest głośne? Dlaczego to wszystko jest takie głośne? Jezus Maria, To był zwykły supermarket? Co się dzieje? Wo! Co to idzie? To był zwykły sklep z jajkami, a to jest jakiś teraz nawiedzony, Co jest? Bob, pomóż mi, jesteś tutaj, Bob, proszę cię, jak coś, coś na mnie idzie, coś dziwnego się dzieje. Dziękuję ci za wspaniały czas, proszę, to jest nagroda. Aha, dostałem złote jajko, jajko z koroną. Jajowa nagroda, o! A nasza, nasze okno załatali, które wybiliśmy. I wróciła super muzyczka słodka. Więc chyba wszystko jest w porządku I ostatnia gra to Snowball Brawl e, Jest to bardzo stara gra również ponieważ jest z 2008 roku I w tej grze chodzi o to, że po prostu mamy innych ludzi na serwerze i możemy się z nimi rzucać śnieżkami Wow, to jest naprawdę sporo ludzi w sumie Możemy po prostu kliknąć na ziemię, wtedy zrobimy sobie śnieżkę i możemy ją później, o, rzucić, więc fajnie Generalnie spoko pomysł na gierkę, co nie? Ale jest jedno ale, ponieważ co tu robi tyle ludzi, co je? To są jakieś dziwne boty, nawet nie wiedziałem, że w tej grze są jakieś boty, no nieważne w każdym razie gierka wydaje się przyjazna, fajna, elegancka, wiadomo, ale nie dajmy się zmylić, ponieważ kiedy wejdziemy sobie pod ten budynek, domek, czy cokolwiek to jest, kiedy sobie po prostu tutaj wejdziemy, to wtedy stanie się coś dziwnego. Już wam to pokazuję. Uwaga, uwaga. Zaraz się to powinno stać. Czemu to się nie dzieje? O, jest, jest, dzieje się, dzieje się. Dobra. Więc przyniosło nas na podobną mapę, nie tą samą, ale podobną. Yy, taką też ze śniegiem i w ogóle, ale mamy tu jakiś budynek. Jest ona też na pewno bardziej yy, można powiedzieć, mroczna. I tutaj w tym budynku jest jakaś ogromna dziura, więc no co mamy zrobić in jak po prostu wejść tutaj, co nie? Więc wchodzimy, lecimy na dół i uwaga! Co się stanie? Ja nie wiem, jak coś. Okej, okay, przyniosą nas do kolejnej gry. Co to jest za gra? Wyglądamy, jakbyśmy byli w jakimś piekle. Nie mogę dalej odchylić kamery. Jestem też sam na serwerze, ale dziwne dźwięki są w tej, że co jest. Ej, tu mamy jakąś literkę. Tutaj jest E, i zakładam, że na każdym z tych budynków będzie jakiś inny napis. to jest jakaś inna literka. I z tych literek powstanie nam właśnie jakiś wyraz. Więc zaraz zobaczymy i może to jakoś sobie ułożymy. Jest chy. Słuchajcie, będzie. Ej, dobra, ja więc co tutaj może być, ale muszę się. Zobaczmy jeszcze na ten budynek, jeżeli będzie ly albo py to ja już wiem jaki wyjdzie jak napis tego. Jest py dobra, czyli wyjdzie napis help, więc w tej grze jest ukryty napis help, po angielsku to oznacza pomocy, więc ktoś nam próbuje przekazać tej grce, że, po, że potrzebuje pomocy, ale co my mamy zrobić? Ja mam pojęcie, bo dosłownie nic tutaj innego w tej grze nie ma po prostu, e, więc w sumie to nie możemy zrobić raczej nic, ale jest to bardzo mroczne biorąc pod uwagę, że gra jest bardzo stara i powstała na głównie dla dzieci w sumie, a ma taki bardzo dziwny sekret, no więc generalnie Dziwna sprawa, ja Wam dziękuję za oglądanie. Napiszcie, która gierka dla was była najmroczniejsza w tym odcinku, zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem. Lecimy po 200 tysięcy, no i warto subskrybować, żeby nie minąć nowych filmów. Więc do zobaczenia już jutro i pa pa!